Cześć, witajcie na kanale PawSometravel w kolejnym dniu. A jaki dzisiaj mamy dzień?
Dzień vloga!
Yeah! Słuchajcie, przychodzę do Was o poranku, aby Wam pokazać moją roladę. Także
Wczoraj już nie dałyśmy rady, także dzisiaj wam pokażę tą roladkę.
na początek wiedzie rolada, potem przygotowania do śniadania i później już świętowanie.
Szykujemy śniadanie i zaraz się widzimy. Zapraszamy.
Także zapraszamy do oglądania.
Jak widać, rolada szczelnie zapakowana. Dlatego w poprzednim vlogu nie dałyśmy już rady wam jej e, pokazać. O, leci z niej coś.
Wycieka z niej czosnek. E, przepraszam, co ja gadam, szpinak.
<laughs> Także prezentuje się tak, zielono.
W ten sposób.
Zielono, zaraz jeszcze zdejmiemy z niej folię. Zaraz przekroimy może i pokażemy wam, jak wygląda w kawałkach. I gada nawet, zobaczcie.
To jest gadająca rolada z łososiem i szpinakiem.
Uuu. Także przekrajamy, szykujemy się do śniadania. Jeszcze tam nam się jaja robią. Także zaraz zasiadamy do śniadania i pokażemy wam. Patrzcie, co Fabio robi.
Fabio ma też tutaj po, obok stanowisko wyszykowane. Szczeka.
Normalnie nie żebra.
Ale powiem wam, że mi nosek chodzi, to i jemu musi chodzić i ślinka cieknie na te zapachy.
Fabio!
Także my już zasiadamy, mamy tutaj już nasze
My już gotowe, zaraz wam właśnie pokażemy, co będziemy jadły. No i tradycyjnie mamy żurek i do żurku nie była użyta żadna inna ym, wędlina oprócz wędliny z kurczaka.
kiełbaska wędzona z kurczaka.
Mhm. Później ta rolada szpinakowo-łososiowa. Tutaj mamy wędlinki, pierdółki, no i jaja faszerowane. Dla nas dwóch chyba wystarczy, co?
Tak, także zajadamy. Także wesołego aleluja i zajadamy.
Alleluja. Sing hallelujah. Tak? A co ty? Ty już jadłeś śniadanie? Ty już jadłeś śniadanie, ty mały, ty. Fabio już jadł śniadanie i jeszcze by chciał. On jest taki, wiecie co, on jest żarty. Ciągle tylko jadł i jadł, jadł i jadł, tak?
On jest mega głodomorkiem.
Dobra, my jemy, Fabio, ty nie. Ty idź tam do siebie. Stwierdziłyśmy, że Fabio tak już bardzo żebra. To damy mu jeszcze żółtka. Uwielbia żółtko, tak? No to smacznego. A w telewizji leci jeden z naszych ulubionych filmów, Peter Rabbit. Jak nie widzieliście, to koniecznie obejrzyjcie. Widziałyśmy go pierwszy raz w drodze
Powrotnej z...
z Bali, wydaje mi się, jak leciałyśmy samolotem z Bali. Mogę się mylić, ale tak mi się wydaje. W każdym razie w samolocie gdzieś widziałyśmy pierwszy raz. Naprawdę jest super. Obejrzyjcie koniecznie. Po śniadanku wyszłyśmy sobie na spacer z Fabio jeszcze.
Cześć!
Na szczęście nadal możemy wychodzić.
No, także spacerujemy sobie. I co mamy jeszcze dzisiaj w planach?
Dzisiaj w planach mamy powrót do domu yy, i dobrać się do słodkości, czyli do cinnamon bonów i do ciasta.
Aha, tak. To na pewno. Yy...
I polowanie na jajka czekoladowe jeszcze mamy w planach.
I co jeszcze mam w planach? Na pewno...
A oprócz tego mamy w planach nic nie robienie, oglądanie.
O nie, ja mam w planach.
<laughs>
No, nie, ja mam w planach. Ja mam w planach złożyć dla was vloga. Także muszę edytować jeszcze vloga, żeby jutro mógł się pojawić.
Mhm.
Yy... No i jeszcze vloga z dzisiaj trzeba będzie też edytować. Może nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro. No ale praca w re.
No, oprócz tego praca w re.
To nie jest tak, że się opierdzielamy.
Biegnę z Fabiem.
Także yy, zaraz zmywamy do domku i dobramy się do słodkości. A my wczoraj wieczorem Fabusia wyczesałyśmy troszkę, tak? I przycięłyśmy. O tak! Ale już wam nie pokazywałyśmy. Ale Fabuś jest troszkę podcięty i uczesany. A my teraz wracamy do domu. I zobaczcie, że niestety pogoda się zepsuła. Straszne chmury tam w oddali. No i trochę padało dzisiaj. No i jeszcze chciałyśmy wam powiedzieć, że y, obostrzenia, które tutaj panują, czyli spacery do dwóch kilometrów i socjal- niesocjalizowanie się, czyli dystansowanie się, zostało przedłużone do piątego maja, tak?
Tak.
Także do piątego maja póki co musimy zostać w domach. Zobaczymy, co będzie dalej. No to zaczynamy jeść nasze słodkości.
No i
Także
tutaj Kini wersja, moja za chwilę będzie. Jeszcze
ja jem wersję na ciepło, także podgrzałam sobie. A Madzia sobie wsadziła do, lodów, do lodówki.
napiszcie, czy jesteście, czy, napiszcie, czy jesteście teamem takich bułeczek właśnie podgrz...
Team ciepło czy team zimno?
Czy właśnie team takie zimne z lodówki, mokre bułeczki.
Ja wolę na ciepło zdecydowanie, także zajadamy i widzimy się później. My wyszliśmy z Fabusiem na kolejny spacer. I dla nas to jest też obowiązek. Nie tylko przyjemność, ale zobaczcie, miasto jest puste, ponieważ pada, to nikt nie chodzi.
Pada i wieje, jest zimno.
A mamy wrażenie, że niektórzy y, wykorzystują y, to, że mają psa i to, że można spacerować na to, żeby wyjść z domu, bo jest piękna pogoda.
Właśnie, a my spacerujemy, czy to... Po... Dla mnie jest obojętna taka jaka jest pogoda, po prostu idę z pieskiem, tak.
Czy to deszcz, czy nie, to trzeba po prostu wyjść i trzeba z psem spacerować. Także tak, wracamy do domku. Idziemy leniuchować dalej, tak?
Bra... Tak, zobaczymy sobie dzisiaj jakiś fajny, ciekawy film. Może właśnie nam coś polecimy też.
No właśnie. Eee, także zmykamy.
Do później.
Jeść.
Jedziemy jeść, jeść.
No i dobra, oto jest nasz placek ciasto drożdżowe, którego nie pokazałyśmy Wam w poprzednim vlogu.
No i jest teraz. To jest ciasto drożdżowe z kruszonką na górze i z rabarbarem. U mnie w Poznaniu mówi się placek. Ale Madzia się śmieje z tego, że to nie jest placek, także dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak się u was mówi na ciasto.
Jak Kinia mówi...
Czy placek? Czy jakoś może inaczej.
Jak Kinia mówi placek, to mi się kojarzy z plackami ziemniaczanymi.
Ale jest pyszny i wyrósł mega duży. Także wyszło. Wszystko nam w tym roku wyszło idealnie.
A nas już zastała ciemna noc, wyobraźcie sobie.
Powiemy wam, y, tylko Fabuś się z wami pożegna, już pójdzie, bo już chce iść. Y,
Świniak zostanie, prosiak.
chciałam powiedzieć, że y, pierwszy raz od nie pamiętam kiedy y, miałyśmy dzisiaj taki typowy dzień lenia.
No, taki spokojny, bez w ogóle pracy.
Oglądałyśmy dużo telewizji, dużo YouTube'a i dużo jadłyśmy.
Dużo zjadłyśmy. Wszystko smakuje pysznie i cinnamon rolle, i ciasto.
O, Fabię chce się bawić teraz na noc.
Cichutko.
Mamy godzinę po jedenastej znowu.
No, jest masakra.
Ale wkręciłyśmy się właśnie w film
Once Upon a Time in Hollywood. Co się wydarzyło w Hollywood? Dawno temu w Hollywood. Z Bradem Pittem i...
Leonardo DiCaprio i naszym polskim Pawłem Zawieruchą.
Tak. No, także została nam połowa, bo przerwałyśmy, bo wyszłyśmy z Fabiem na spacer. Także zaraz sobie włączymy i dokończymy, bo się troszeczkę wkręciłyśmy w ten film.
No i powiem wam, że ciężko mi już. Tak.
Masakra, oczy ten objedzone.
Objedzona i ta, nie wiem, ja nie potrafię tak spędzać moich dni yy, na błogim.
Aha, i dzisiaj zaś...
Ja nie umiem leniuchować.
I dzisiaj zaświętowałyśmy i nawet była korona.
No, wypiliśmy po jednej, nie, sorry, jedną.
Jedno na pół koronę z, limin, z limonkami.
To będziemy się żegnać i widzimy się w kolejnym filmie, także nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, komentowaniu, będzie nam bardzo miło.
No, dziękujemy za dzisiejszy dzień. A jeżeli Was interesuje, skąd jest ta świnka, prosiaczek, to piszcie w komentarzach.
Świnia też się żegna.
Świnia też się żegna. Pa! Aha, słuchajcie, jeszcze zapomniałyśmy Wam powiedzieć, nie zrobiliśmy dzisiaj naszego TikToka. A co do horroru, który oglądałyśmy ostatnio,
Miałyśmy wam powiedzieć, yy, czy nam się podobał. I to był, yy, jak on się nazywa?
W lesie nie zaśnie nikt. Tak? Coś takiego?
W lesie dzisiaj nie zaśnie nikt chyba.
Tak, z Julią Wieniawą. Powiem Wam, że był to standardowy horror. Jeżeli oglądaliście.
Idźcie go yy, przewidzieć.
Tak, Droga donikąd? Czy jak to? Zakręt? Zły skręt?
Czy skręt.
Zły skręt i te inne horrory.
Wrong turn, tak.
Zawsze na końcu.
Dobra, nie spoileruj.
Aha, dobra, no to także dobranoc.
Także już się żegnamy. Pa, pa!
Pa!
No.